Wybaczajcie sobie, jeśli kto ma skargę przeciw komu, jako Pan przebaczył wam, tak i wy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, Pan Jezus każe nam spojrzeć na ten świat jako na pewną mieszankę dzieci Bożych i dzieci diabła. Jest na świecie i pszenica, i konkol. Jest nasienie Boże i nasienie złego ducha. To wszystko dostrzegamy bardzo doskonale. I oczywiście każdy z nas chciałby być zaliczony do tej Bożej pszenicy. Każdy chciałby, ażeby po żniwach został zabrany do Bożych gumien, ażeby tam był przechowywany. Z pewnością. Ale jeżeli uczciwie popatrzymy na siebie, to też pewnie nieraz możemy stwierdzić, że wcale nie jesteśmy pszenicą, tylko konkolem. Wcale nie jesteśmy Bogu mili i nasze działania nie czerpią inspiracji z ziaren Bożych, które nam zostały dane w sakramentach i w Słowie Bożym, tylko z ziarna, które zasiał zły duch w naszych duszach. I owoce nasze tak naprawdę pokazują, czyimi jesteśmy dziećmi. Drodzy wierni, każdy grzech czyni nas dziećmi diabła. Każde nieposłuszeństwo, każde postawienie na swoim czyni nas dziećmi przeznaczonymi na zatracenie. I drodzy wierni, tutaj jest ta scena, musi nas nauczyć, jak Pan Bóg musi odbierać tą niewdzięczność, która pochodzi od ludzi. My często oburzamy się, że na świecie jest tyle złych ludzi. Może w naszym najbliższym otoczeniu, może w dalszym otoczeniu, w rządzących tym światem. Tak, i to nas wszystkich w jakiś sposób denerwuje. Dlaczego oni są, dlaczego oni funkcjonują, dlaczego oni mają władzę, dlaczego działają. Pan Jezus nam na to odpowiedział, dlaczego tak jest. Natomiast wyciągnijmy z tego wniosek, skoro ci ludzie nas tak denerwują i ci ludzie prowokują nas do gniewu, a my sami nieraz jesteśmy również takim konkolem w oczach Bożych, ponieważ Bóg nam tyle dał, tyle nam dał swojej troski, łaski, dobrodziejstw, a my Go obrażamy, być może czasami nawet tymi samymi grzechami, to zrozummy, że sami również zasługujemy na gniew Boży. To jest ta pierwsza nauka, którą chciałbym tutaj z tych słów Bożych przekazać.
Źli ludzie, którzy są wokół nas, pokazują nam, jak my czasami jawimy się w oczach Bożych i jak rzeczywiście gniew Boży prowokujemy. I jeżeli chcemy być pszenicą Bożą, to musimy rzeczywiście postępować według tych wskazówek, które święty Paweł pozostawił nam w swoim liście do Kolosan. I dobrze, żeby po powrocie do domu sięgnąć do tego tekstu i sobie go poczytać w kontekście swoim osobistym. Otóż, drodzy wierni, ja tutaj znowuż zatrzymam się na tym, co mówi święty Paweł o przebaczaniu. Jako Pan przebaczył wam, tak i wy. I tutaj my też mamy pewną taką podwójną moralność, ponieważ my chcemy, żeby Pan Bóg nam przebaczał zawsze, w każdej chwili, każdy nasz grzech, natychmiast, bez konsekwencji. I tutaj rzeczywiście nasze wymagania są wielkie. Chcemy, żeby Pan Bóg nam zawsze, wszędzie wszystko wybaczył i nie wyciągał konsekwencji. Natomiast jak to wygląda w stosunku do bliźnich naszych? Bo przecież Pan Jezus nam wyraźnie powiedział, że mamy bliźnich naszych miłować i dobrych, i złych, jak Ojciec Niebieski daje i słońce dobrym i złym, i deszcz dobrym i złym. A więc wybaczanie jest wręcz konieczne, ażeby być dzieckiem Bożym, ażeby przynależeć do tej pszenicy Bożej. Jeżeli ktoś tego nie robi, nie naśladuje naszego ideału, naszego przykładu, mianowicie Pana naszego Jezusa Chrystusa, który nawet krzyżującym Go wybaczał i usprawiedliwiał. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. A więc my nie możemy się wymówić od tego, ażeby wybaczać. I tutaj należy parę rzeczy sobie wyjaśnić co do wybaczenia, ponieważ nieraz rodzą się takie wątpliwości, które powodują niepokój sumienia naszych wiernych. A mianowicie wybaczenie nie przynależy wprost do sfery emocjonalnej. Żebyśmy to dobrze zrozumieli. I wybaczenie nie przynależy do takiej sfery kultury osobistej dobrych manier. Nieraz są ludzie, którzy potrafią rzeczywiście założyć maskę i grać na zewnątrz odgrywać taką rolę, że wszystko jest w porządku. Się do siebie nawzajem uśmiechamy i mówimy, że very nice, tak? Wszystko jest piękne, tak? Wszystko dobrze. A w sercu ktoś po prostu nosi wielką nienawiść do tej osoby i najchętniej ją by rozszarpał, ale wtedy się okaże, że gdyby tak wylał swoją złość na zewnątrz, to by się okazał jako człowiek nieokrzesany, człowiek w jakiś sposób prymitywny i dlatego woli zachować pewną taką postawę, że wszystko jest dobrze, uśmiechać się do każdego, a w sercu swoim życzyć mu najgorzej. Jeżeli w taki sposób postępujemy wobec winowajcy naszego, to to nie jest przebaczenie. To trzeba sobie jasno powiedzieć, że to jest tylko i wyłącznie gra. I tutaj, drodzy wierni, nie oszukujmy siebie, że skoro ja się grzecznie zachowuję wobec kogoś, to znaczy, że przebaczyłem. Druga skrajność jest taka, że człowiek, który został przez kogoś skrzywdzony, nieraz nie potrafi uspokoić swoich emocji. Jeżeli ta krzywda jest jakaś bardzo bolesna, dotkliwa, to widząc tą osobę, albo nawet ją wspominając, albo wspominając to wydarzenie, które było bardzo bolesne, uruchamiają się wszystkie emocje. I teraz taki człowiek wie, że powinien przebaczyć, wie, że nie może jakby trwać w takiej zatwardziałości, ale zarazem nie potrafi uspokoić tych wszystkich emocji. I ludzie myślą, że skoro te emocje się uruchamiają, to znaczy, że nie wybaczyłem. To znaczy, że jeszcze mi daleko do tego, żeby wybaczyć, chociaż, dajmy na to, nie ma w sobie taki człowiek chęci odwetu, nie chce, żeby tą osobę spotkało jakieś nieszczęście, wręcz modli się za tą osobę, żeby się zbawiła, żeby poszła do nieba, ale przychodzi do konfesjonału taka osoba i mówi, że ja chyba nie wybaczyłem, nie wybaczyłam mojemu bliźniemu, który mnie skrzywdził. Otóż, drodzy wierni, ta druga osoba jak najbardziej może być pewna tego, że wybaczyła. To, że nasze emocje są niesforne i że się uruchamiają na wspomnienie jakiejś krzywdy czy złości, jest to rzecz jak najbardziej oczywista. Nie jesteśmy tak naprawdę panami naszych emocji. Nasze emocje są takie, jakie są. Pewnie każdy chciałby mieć naszą uczuciowość taką pozytywną. Każdy chciałby być radosny, każdy chciałby być jakiś taki po prostu szczęśliwy i tak dalej, i tak dalej, cieszący się życiem, pełen entuzjazmu, ale czasami tak jest, A czasami tak nie jest. I mimo że chcemy tych pozytywnych emocji, to czasami przychodzi jakiś smutek, jakieś takie zniechęcenie, takie po prostu oklapnięcie. I co na to możemy zrobić? No, trzeba po prostu to jakoś znosić w sobie, nie poddawać się tym emocjom, ale tego się nie da wyłączyć. I tak samo, jeżeli się uruchamiają te negatywne emocje, to nie znaczy, że nie przebaczyłeś, tylko znaczy, że to jest pewna pozostałość jakiegoś zła, której nie możesz się poddawać. Broń się przed tymi emocjami. Nie pozwalaj, ażeby one cię zalewały, nie pozwalaj, żeby one były czymś takim trwałym, żeby rzeczywiście nie doprowadziły do wewnętrznej nienawiści. Tylko im więcej odczuwasz sobie tej złości, tym bardziej staraj się modlić za tą osobę i staraj się życzyć jej tego, co jest dla niej najbardziej potrzebne, tego dobra, które jest dla niej najbardziej potrzebne, ażeby duszę swoją zbawiła. I tutaj nie ma wtedy wątpliwości, że nastąpiło przebaczenie. I dlatego też, drodzy wierni, nasza słabość nie pozwala nam połączyć tych dwóch elementów, woli i emocji. Ale jeżeli w naszej woli nastąpiło to postanowienie, że wybaczam i nie szukam jakichś konsekwencji, to to jest wybaczenie. I do tego jesteśmy zobowiązani zawsze. Jesteśmy do tego zobowiązani w taki sam sposób, jak Pan nam wybaczył. Bo jeżeli, zobaczmy, nie chcę komuś wybaczyć, to jakim prawem idę do konfesjonału i proszę o rozgrzeszenie? Jeżeli ja nie chcę komuś wybaczyć, to jakim prawem modlę się modlitwą pańską i mówię: wybacz nam nasze winy, jako i my odpuszczamy winowajcom naszym. Bo to jest warunek. I nawet jeżeli ktoś nas nie przeprosił, jeżeli ktoś być może trwa w swojej zatwardziałości i krzywdę nam wyrządza, to my nie mamy prawa go nienawidzić. My musimy w sobie rzeczywiście robić wszystko, ażeby nienawiść zdławić i dążyć do tego, ażeby tej osobie życzyć dobra. To jest ten warunek. My musimy być rzeczywiście podobni do Pana naszego Jezusa Chrystusa. Kiedy On modlił się za swoich oprawców, ci byli daleko od tego, ażeby żałować i przepraszać, że właśnie przebijają Mu ręce i nogi, że właśnie zawieszają Go na drzewie krzyża i kpią z Niego i wołają: zejdź z krzyża, jeśli jesteś Synem Bożym.
To jest warunek. Dlatego też, drodzy wierni, w każdym z nas jest trochę pszenicy Bożej i trochę konkolu. Pan Jezus powiedział, że należy zostawić konkol aż do końca świata, ponieważ póki żyjemy, to z konkola może zrodzić się dobra pszenica. I z nas również, jeżeli zastosujemy te wskazówki świętego Pawła, które są nam dzisiaj podane, to może być z nas Bogu miła pszenica, którą z radością zbierze do swojego spichlerza. Tego nie zrażajmy się tym, że na świecie jest zło, nie zrażajmy się tym, że ludzie nas czasami krzywdzą i niesprawiedliwie traktują, tylko w każdej sytuacji postępujmy tak, jak tego pouczenie mamy w Słowie Bożym, ażeby Bogu się podobać i żebyśmy byli na końcu przyjęci do chwały niebieskiej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.